Dla mnie najważniejsze, żeby było szybkie i intuicyjne.
Nic nie musisz płacić, a możesz korzystać do woli.
No fees for currency change.
Jeżeli prowadzę transakcje, no to jest konto dla mnie bezpłatne.
I żeby było dużo pełne pieniędzy.
Mamy to.
U mnie na przykład udało się zdać sesję na maksa.
A ja zdałam najcięższy egzamin w tym semestrze na cztery. To było na maksa.
To myślę, że taką e, jedyną rzeczą, którą zrobiłam na maksa, to było zdanie prawa jazdy za pierwszym razem.
Uh, being in Poland is the best achievement I have.
Na maksa świetnie przygotowałem ogród na sezon wiosenny. Bardzo mi się podoba ta strefa, jest super słodka wata cukrowa, pyszna kawa i wspaniali uśmiechnięci ludzie.